Obejmując z woli narodu urząd prezydenta Rzeczypospolitej
Dzień po zaprzysiężeniu na urząd prezydenta RP Karol Nawrocki przyjechał do Kalisza. To jego pierwsza wizyta krajowa w tej kadencji.
Horyzoncie koło zamachowe naszej gospodarki.
Podczas spotkania z mieszkańcami głowa państwa podpisała swój pierwszy projekt ustawy o zapewnieniu realizacji inwestycji Centralnego Portu Komunikacyjnego.
W swojej tradycyjnej formie nadał tak.
CPK! CPK!
Jak przypomniał prezydent, to wypełnienie zapowiedzi z kampanii wyborczej, gdy obiecał złożenie projektu ustawy wzorowanej na obywatelskiej inicjatywie, pod którą podpisało się blisko 200 tysięcy osób. Ów projekt utknął w sejmowej zamrażarce.
Jadąc do Państwa na te ważne dla mnie spotkanie już w roli prezydenta Rzeczypospolitej, jadąc do Kalisza, mijałem Polki i Polaków, którzy witali mnie biało-czerwonymi flagami, a gdy przyjechałem tutaj do Państwa, to jeszcze raz uzmysłowiłem sobie tak głęboko w swoim sercu, jak wielka jest wiara, nadzieja i chęć rozwoju naszej wspaniałej, a w przyszłości wierzę to wielkiej Polski.
Nowa inicjatywa zakłada powrót do pełnej realizacji planów z 2023 roku, bez cięć w inwestycjach okołolotniskowych i ograniczeń w budowie sieci kolejowych. Karol Nawrocki podkreślił, że CPK powinien być realizowany w duchu zrównoważonego rozwoju, a miasto Kalisz nie może być rozjechane przez szybką kolej.
Ten nasz wspólny sukces, wspólny sukces naszej przyszłości i dobro z niego pochodzące miał być dystrybuowany w myśl zrównoważonego rozwoju, bo jest jedna Polska. Jest Polska wielkich aglomeracji, jest Polska Warszawy, Gdańska, ale jest też Polska Kalisza i innych średnich miast w Polsce i miast małych i jest też Polska powiatowa i my wszyscy, budując siłę i odpowiedzialność państwa polskiego, musimy być razem. Dlatego w moim projekcie przygotowanym i podpisanym przed momentem domagam się jednoznacznie, drodzy Państwo, powrotu do zrównoważonego rozwoju i do tego, aby Centralny Port Komunikacyjny nie był kołem bez szprych, a był kołem ze wszystkimi szprychami, a miasto Kalisz nie może być rozjechane przez szybką kolej.
Zwrócił uwagę, że obecny rządowy projekt wykluczył wiele miast powiatowych z planów kolejowych i ograniczył udział polskich przedsiębiorców w inwestycji.
Jako prezydent Polski nie zgodzę się na to, aby eliminować miasta średnie, ale także Polskę powiatową z dystrybuowania tych wszystkich dóbr, które razem wypracowujemy.
Tak, Polska jest też bogata waszą pracą, pracą tutejszych przedsiębiorców, waszymi podatkami i to musi znaleźć odzwierciedlenie w projekcie dotyczącym naszej przyszłości. Musimy, drodzy Państwo, doprowadzić także do tego, że przedsiębiorcy, którzy czekali w wielu polskich średnich miastach na to, aby rozpocząć pracę nad Centralnym Portem Komunikacyjnym, dostali tą szansę, bo to polskie przedsiębiorstwa i polscy pracownicy, co także zapisane jest w tej ustawie, powinni budować nasze wspólne lotnisko i całe jego zaplecze logistyczne.
Wizyta prezydenta w Kaliszu spotkała się z dużym zainteresowaniem mieszkańców.
Do Kalisza przyjechał prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Karol Nawrocki. Spotkanie z głową państwa przyciągnęło prawdziwe tłumy. Mieszkańcy Kalisza licznie zgromadzili się, by osobiście wysłuchać wystąpienia prezydenta i zadać mu pytania dotyczące spraw lokalnych i ogólnokrajowych. Wydarzenie odbyło się w wyjątkowej atmosferze. Nie brakuje emocji, rozmów i poczucia, że Kalisz żywo uczestniczy w życiu politycznym Polski.
Wielu mieszkańców nie kryło radości z wizyty prezydenta, podkreślając, że takie spotkania to szansa na bezpośredni dialog i zwrócenie uwagi na potrzeby regionu.
To jest bardzo coś pięknego. No.
Tak, bardzo jestem zadowolona, tak.
No tak słyszałam, że to właśnie jest wizyta związana z tą koleją.
Kolej szybkiego ruchu wycofać z Kalisza, puścić obok Kalisza. I dlatego to Nawrocki po to przyjechał.
Miała tu stawać, a ostatnia wersja, że ma przejeżdżać.
Czyli chodzi o to, żeby mieszkańcy mogli z tego skorzystać, tak?
Oczywiście, jak najbardziej.
Każde rozwiązanie, które służy mieszkańcom, jest bardzo dobre, więc trzeba się tego trzymać.
Wizyta w Kaliszu była pierwszym krajowym wyjazdem prezydenta Karola Nawrockiego po zaprzysiężeniu. Jak podkreślali mieszkańcy, to ważny sygnał, że głowa państwa chce wsłuchiwać się w głos także miast średnich i powiatowych. Spotkanie zakończyły liczne rozmowy z prezydentem, wspólne zdjęcia i poczucie, że Kalisz, choć na mapie Polski nie największy, w piątek znalazł się w centrum uwagi całego kraju.